Czołem, czołem, moi drodzy, jesteśmy 8 urodziny Stowarzyszenia Artemis przed nami.
Witamy, witamy. Niedługo rozpoczną się sesje nasze, także imprezę czas zacząć.
Tutaj dokładnie jesteśmy w Wojewódzkiej Miejskiej Bibliotece Publicznej. A taki mamy widok, moi drodzy. Piękna panorama na rynek, na fontannę, na ratusz. Piękna panorama na pana Anda.
No i przede wszystkim trzeba panoramę wszystkich tych kebabów na rynku, tak? Co najmniej jeden widzę w tym momencie.
Także raz jeszcze rzut okiem na rynek. Tam jest bazylika. Tutaj dzikie pola, moi drodzy. Pan Putko może wyjaśnia.
Jakieś browary społeczne, bojowe, majątkowe. Jeśli nie chcesz koniecznie walczyć na szable, no to pewnie którymś z tych. A
Są i bykonowe znaki tutaj. A tutaj Kopernikon, festiwal, na którym też planujemy się pojawić, także zapraszamy już serdecznie.
W podach znajdują się właśnie już przeprocesowane.
Nie przeszkadzam w prelekcji, teraz o kawie, było o Tolkienie, będą jeszcze inne wesołe, fantastyczne rzeczy. No i my z Dzikimi Polami, naszym programem, także fajna sprawa, śledźcie wydarzenia.